A teraz na podium wchodzą Kielczanie. Zdobywcy pucharu w sezonie 2012-2013, ich pierwsze trofeum. Oni mają nadzieję, że nie ostatnie. Dziesiąte to trofeum w historii klubu. Wyrównany rekord Wisły Płock, no i 5 kolejnych lat z rzędu. Puchar Polski dla VIVE Targów Kielce. Szef Związku Piłki Ręcznej w Polsce, szef Polskiego Komitetu Olimpijskiego Andrzej Kraśnicki wręcza puchar Sławomirowi Szmalowi. 50 tysięcy złotych dla VIVE.
W towarzystwie prezydenta Legionowa, pana Romana Smogorzewskiego.
Czwarte miejsce Chrobry Głogów, trzecia Azoty Puławy, druga Wisła Płock, pierwsze miejsce Puchar Polski po raz 10 w historii klubu dla VIVE Targów Kielce. No ale przed VIVE historyczny dwumecz o awans do półfinału Ligi Mistrzów, awans do Final Four. Czekamy niecierpliwie 21, a więc już za tydzień rywalizacja w Skopje z mistrzem Macedonii. Tydzień później, 28 kwietnia, rewanż w Kielcach w hali Legionów. No i oby Kielczanie byli tak samo szczęśliwi, albo jeszcze bardziej szczęśliwi, bo to większe szczęście jak tutaj. Dziś w wielkim finale Pucharu Polski VIVE wygrywa z Wisłą 28-27. Zdobywa po raz 10 w historii klubu Puchar Polski. Teraz z naszej strony to już na pewno wszystko.
Wojtek Nowiński.
Tomasz Włodarczyk, oddajemy głos. Proszę, Artur Siódmiak i Marcin Muras.
Fantastyczny finałowy pojedynek, naprawdę nie brakowało emocji. VIVE Targi Kielce zdobywcą Pucharu Polski. Artur, kluczowe momenty. Wydaje się, że początek drugiej części spotkania, tam 6-7 minut bez bramki Płocczanie. Wtedy na 6 bramek odskoczyli zawodnicy VIVE i właściwie do końca meczu starała się Wisła gonić tą różnicę, tą stratę i nie udało się odrobić tej straty.